Gdzie tam? Ale gdzie tam?
Gdzie to święta?
Dawaj, dawaj, no przestań, no.
Święta, ale to trzeba...
Gramy, kamery lecą. Toyota Insider. A moi drodzy, przy okazji, dzisiaj akurat jesteśmy tuż przed świętami, nagrywamy...
Ostatni dzień marca? Nie.
Jeszcze nie, ale jesteśmy...
Nie, to przecież dopiero czwartek.
No, jesteśmy tuż przed świętami. Jak widzicie, nam się dni już mylą. Weszliśmy w tak zwany wielki świąteczny tydzień, już pełną parą, w związku z czym, korzystając z okazji, że mamy kamery, kameramana i nagrywamy odcinki kolejne Q&A-ów, to my, starzy Q&A-owcy z Toyoty, fani tej marki,
Chyba ty stary. Ja młodszy.
niech będzie młodszy, starszy, ładniej wyglądający, gorzej ubrany. W każdym razie życzymy Wam bardzo ciepłych, słonecznych, radosnych, pogodnych, z dużymi emocjami rodzinnymi, z dużymi emocjami pozytywnymi świąt Wielkiej Nocy. I niech się dzieje.
I przede wszystkim warto mieć te marzenia motoryzacyjne. Ja oczywiście Państwu życzę, żebyście je Państwo mieli i przede wszystkim je starali się realizować, bo warto, bo warto. Naprawdę dużo się dzieje ciekawych rzeczy w motoryzacji. Życzę Państwu, żeby naprawdę te marzenia były coraz bliżej.
A przy świętach przy okazji to po jedzeniu spacerek albo rower. Polecamy, a potem samochody.
<laughs> Zdecydowanie.
Wesołych świąt.
Wesołych.
Toyota Insider.